Dzisiaj Jezus z imienia powołuje tych, którzy mają iść do ludzi. Idźcie do tych, którzy poginęli, poginęli z naszego domu, z waszego domu, z naszych rodzin. Idźcie, macie władzę. Co to znaczy mieć władzę w Kościele? Władzę nad drugim człowiekiem? Nad jego sumieniem? Nie. Nigdy Chrystus takiej władzy nikomu nie udzielił. Chrystus daje władzę nad duchami nieczystymi, po to, żeby szli i wyrzucali wszelkie złe duchy, leczyli choroby, słabości. Idźcie do tych, którzy poginęli. Pochylcie się nad ich słabościami, nad ich chorobami i przyprowadźcie ich. Mówcie im, bliskie już jest Królestwo Boże. Królestwo Boże, które pragnie waszego szczęścia, dobra, które daje wam miłosierdzie i przebaczenie. Z takim posłaniem jesteśmy wysłani do tych z naszych domów.